Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Bliźniąt na luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pierwszy tydzień kształtuje się następująco. Ósemka mieczy, królowa buław, głupiec. Bardzo dobrze, że te karty są po tym tu ograniczeniu, ale to jest ograniczenie mentalne, od razu powiem, czyli niekoniecznie zewnętrzne, ale nawet jeżeli będzie zewnętrzne, to ono będzie miało źródło w, w myślach po prostu, w myślach ograniczających. Teraz tu mamy trójkę mieczy na drugi tydzień. Troszkę wojowniczy ten drugi tydzień się... No ale tu już na koniec jest harmonia. Równowaga jest i, i w związku z tą równowagą jest spełnienie. Ja o tym zaraz powiem oczywiście. Czwórka kielichów, to już jest trzeci tydzień, dziesiątka denarów, znowu spełnienie w materii jest. I kapłan. I teraz mamy na czwarty tydzień siódemkę denarów, dwójkę buław i na końcówkę trójka kielichów. Bardzo wesoło się kończy. Dobrze, no więc o co chodzi tu z tym ograniczeniem? Jeśli masz zafiksowany umysł na czymś, na jakiejś negatywnej myśli na przykład, no to nie widzisz rozwiązań i tak to tu wygląda, ale to nie znaczy, że tych rozwiązań nie ma, tylko po prostu mm, ty tak uważasz, twój umysł tak twierdzi, twój, twój umysł twierdzi, że nie ma rozwiązań, bo, bo on ich jakoś nie namierza, nie dostrzega, nie namierza, nie jest w stanie ich namierzyć, ponieważ jest zaprogramowany. My jesteśmy programowani od dziecka praktycznie. Czy to w domu, czy w szkole, czy przez telewizję, która ma programy i te programy nas programują. No więc często są to niestety takie bardzo negatywne programy, w tym sensie negatywne, że szkodliwe. O. I cóż, i nie widzisz przed sobą drogi. Tu nie widzisz, ale zobacz, co tu się dzieje. Tu już słońce, tu już jasność, klarowność, masz przed sobą drogę. Oczywiście ty nie wiesz, czy to ta droga będzie taka super bezpieczna, dlatego to jest tu tak pokazane jako pewne ryzyko. Tak to jest pokazane jako ryzyko, ale plusem jest to, że wychodzisz ze strefy komfortu, a strefa komfortu to jest właśnie trzymanie się tych starych programów, które wcale nie są komfortowe, bo zobaczcie, jakie ograniczenia one powodują. Także tu macie schematy, tkwicie w schematach, tu wychodzicie ze schematów.
Tu jest zachęta, żeby zmienić te schematy, żeby wyjść z nich. Schematy myślowe oczywiście. I wtedy następuje odblokowanie i od razu widać wspaniałą energię królowej buław, jak już to odblokowanie się zrealizuje, że tak powiem, czyli nastąpi. I co ona reprezentuje, ta królowa buław? Przede wszystkim pewność siebie. Już takie troszkę energię sukcesu tu widać, a tam dalej jeszcze widać o sukcesy materialne, to, to ja o tym zaraz powiem, ale y, to nie jest karta mm, denarów, więc ja tu nie będę się w tej chwili na denarach skupiać, tylko na buławach, czyli na, tu działanie jest, jest ożywione działanie, ale jest taką pewnością siebie, macie też pewną charyzmę, przejawiacie ją, y, zupełnie od, odwrotna energia do tej, czyli jednak no przełamujecie. Przede wszystkim podwyższacie sobie wibracje, a to powoduje, że już tu kwitniecie, dosłownie kwitniecie, jesteście atrakcyjni dla innych osób, czy to dla klientów w miejscu pracy, czy dla osób płci przeciwnej. Spójrzmy, czy tu jest coś o płci przeciwnej. No dla niektórych może być ślub i wesele, dla niektórych może być później ślub i wesele pod koniec miesiąca, a dla niektórych niekoniecznie, bo to te karty mają różne znaczenia, więc ja zaraz powiem o tych innych znaczeniach jeszcze. Natomiast ta atrakcyjność tu jest. Atrakcyjność jest, czyli dobrze przede wszystkim czujecie się we własnej skórze, a jak wy się czujecie dobrze we własnej skórze, no to inni też was tak postrzegają jako osoby atrakcyjne przede wszystkim. Atrakcyjne. Nie chcę używać innych słów, bo myślę, że słowo atrakcyjne jest najbardziej adekwatne tutaj. No i, i dlatego skupiają tutaj na was uwagę osoby różne. Także i te płci przeciwnej, przypomnę. Cóż jeszcze? Mm, energiczność taka się tu pokazuje, czyli będziecie energiczni i będziecie skuteczni też zarazem. To nie jest tylko tak, że latacie jak, no już nie powiem kto, ale nie, nie latacie na wariata, tylko po prostu działacie z pewnym rozmysłem, z sensem przede wszystkim działacie, a to powoduje dużą skuteczność waszych działań. Także to działanie z przekonaniem, bo skoro macie większą pewność siebie, macie też przekonanie, że wasze działania mają sens. Zresztą wy tu wiecie, czego chcecie, więc to, to tym bardziej możecie realizować dzięki temu swoje marzenia, czy osiągać jakieś cele, realizować jakieś plany, bo tu widać, że jakiś plan wy tu macie i zaczniecie to robić, zaczniecie go realizować. Przejawicie też niezależność, niezależność i siłę wewnętrzną. No dla niektórych możliwy płomienny romans. I też ta trójka kielichów mówi o możliwości romansowania, co nie znaczy, że wszyscy muszą koniecznie romansować, ale taka możliwość jest tu i tu, czyli na początku miesiąca i na końcu. I cóż jeszcze by tu można dodać? Um, Optymizm, dużo optymizmu tu się pojawia. Tak jak tu był pesymizm, negatywizm, takie negatywne myślenie, poczucie blokady. No to po, poczucie blokady, jak mówiłam, wynikało z myśli, natomiast tu myśli wasze ulegają zmianie, przystąpi, przystępujecie do działania, jesteście bardziej otwarci na możliwości te zewnętrzne również i swoje własne też, bo macie własne możliwości, macie zdolności kreacji. Emanujecie tutaj energię, energię sukcesu i przyciągacie go. No ten sukces widać tak najbardziej pod koniec drugiego tygodnia, w środku trzeciego. No i potem jest jakaś radość, a z czym ona może być związana, to później powiem, bo to też może być jakiś sukces czy jakieś spełnienie, też może być. Ale żeby tak nie przeskakiwać. Wychodzicie ze strefy komfortu, czyli ze strefy tych negatywnych myśli, które wcale nie były komfortowe, ale ta strefa komfortu na tym polega, że tkwi się w starych programach umysłu, w starych stereotypach, w starych schematach i się nie chce tu wyjść z tych starych schematów, no ale w końcu już tak zostaniecie przyciśnięci do ściany, że, że jednak wyjdziecie z tych schematów, jednak się odważycie na jakiś nowy krok, na nową ścieżkę wejdziecie i się nie przestraszycie tego ryzyka, bo tu jest ryzyko pokazane. No wiadomo, ryzyko zawsze jest. Jak gdzieś idziemy w nową drogę, my nie wiemy, co nas spotka. Tu nie widać, żeby was coś złego spotkało, co prawda, ale ryzyko zawsze jakieś jest, no bo człowiek nie może być pewny, że wszystko będzie idealnie. No i nie, w sumie nie jest idealnie, bo tam jakiś konflikt widać w drugim tygodniu, ale jeszcze tutaj mm, na chwileczkę się zatrzymam, bo to jest jakby nowy rozdział życia, czyli decydujecie się na coś nowego, może jakieś nowe działanie, może jakiś nowy projekt, może nowa podróż <clears throat> do jakiegoś nowego miejsca, gdzie może nie byliście jeszcze. Idziecie do przodu z pozytywną energią, co widać i tu, i tu. Ruszacie w nieznane, jak mówiłam, no ryzyko jest, ale jest też przygoda. To nie, lepiej się nie skupiać na tym ryzyku, chociaż oczywiście trzeba być ostrożnym, jak najbardziej, ale, ale yy, warto skupiać się na, tą, na tej przygodzie, czyli na możliwości spotykania się z nowymi doświadczeniami, przede wszystkim poznawania nowych ludzi, nowych sytuacji, nowych miejsc, także yy, to bardzo wpłynie pozytywnie na wasz rozwój. To może być nauka czegoś nowego, czyli ktoś może się zapisze na jakieś kursy, warsztaty, coś takiego. To jest robienie czegoś nowego, ale ja bym podkreśliła, że z radością. Radość jest w sumie i tu, i tu, czyli robicie coś nowego z radością i tak na luzie tu widać. Tu nie ma spinania żadnego, nie ma. Ale ktoś was tu będzie spróbował troszeczkę spiąć, że tak powiem, czyli no jest, jest to spięcie w drugim tygodniu. Dochodzi do konfliktu. Być może czujecie no, uraz do kogoś, kto wam dokuczył tutaj w tym drugim tygodniu. No jakieś tutaj jest Ym, poczucie zranienia, poczucie takiego, no nie, nie chcę powiedzieć krzywdy zaraz, bo to może być drobnostka, tylko czasami z takiej drobnostki to potem wychodzi konflikt, no bo jest obraza majestatu na przykład, majestatyczna królowa się obrazi i tutaj, no czy, czy to jakiś konflikt, czy jakaś ostra wymiana zdań może być, ale to też może być konflikt wewnętrzny, no ale <clears throat> przepraszam, chrypkę, <clears throat> jak zwykle mam, więc ten konflikt wewnętrzny, on się może przerodzić w zewnętrzny, dlatego że jest właśnie to zranienie i wy się tu czujecie, no troszeczkę się czujecie, tacy zranieni, niezadowoleni. To jest jakaś nieudana relacja z inną osobą lub z innymi osobami i troszeczkę to trwa, ale nie za długo, bo w końcu dochodzicie do stanu równowagi. A jak już dochodzicie do stanu równowagi, to od razu wam się dobrze dzieje i to widać w dwóch kartach aż, bo macie i dziewiątkę denarów, i dziesiątkę denarów, czyli albo przychodzą pieniądze, albo sobie coś fajnego kupicie za te pieniądze, które gdzieś tam macie odłożone, czy zarobione w danym czasie, bo to no, może być też jakiś, jakiś dodatkowy fundusz, że tak powiem, czyli może jakaś podwyżka być, jakiś awans, ale przede wszystkim no, macie za co realizować te swoje cele materialne. Jest tu także zaspokojenie potrzeb materialnych, a wynika to z tego, jeszcze przypomnę, bo to jest ważne, wynika to z tego, że wchodzicie tu w stan harmonii. Po tych energiach takich konfliktowych wchodzicie w stan harmonii i równowagi, a to powoduje właśnie to spełnienie, bo już tu na spokojnie robicie swoje. Jeżeli chcecie, chcecie sobie coś kupić takiego nadzwyczajnego, to sobie kupujecie i tu też możecie coś, nawet coś większego tu możecie kupić w trzecim tygodniu, bo to jest w ogóle karta mm, wskazująca na jakąś większą wartość, czyli to może być wartość mieszkania. Może coś do mieszkania kupicie tutaj. Tam może kupicie do siebie jakąś torebkę, tu możecie kupić do, do mieszkania coś, czy jakiś sprzęt, czy wydać na remont, czy jakiś A G D, no jakieś meble, o na przykład coś takiego. A może niektórzy z Was kupią nowe mieszkanie, sprzedając najpierw stare, no, no różne tu są opcje. W każdym razie tu chodzi o wartość mm, tego mieszkania, czy, czy czegoś w Waszym otoczeniu, co będzie służyło nie tylko Wam, ale także Waszej rodzinie. Może to się wiązać też z biznesem, więc będzie służyło Waszej firmie, jeżeli ktoś ma firmę. W każdym razie tu, jest, tu są dobre karty finansowe, czyli może być spełnienie w materii, podsumowując, ale tu muszę się na chwilę jeszcze zatrzymać na tej czwórce kielichów, bo z czegoś tu nie jesteście zadowoleni. Czyli gdybyście tu kupowali tą torebkę, czy tam nową parę butów, czy tam jeszcze coś, czy coś jeszcze droższego, to trzeba bardzo uważać, bo tu jakieś niezadowolenie się wkrada.
Ale to zadowolenie, to w ogóle niezadowolenie wynika z tego, że wy nie widzicie potencjałów, tylko widzicie, no widzicie coś, co wam się nie podoba. To tylko na tym skupiacie uwagę tutaj. Być może ta torebka, no stwierdzicie, że nie jest taka, jak, jakbyście chcieli, a może jakiś inny jeszcze powód się tu pojawi, że nie jesteście z czegoś zadowoleni, bo by, byście chcieli, żeby wszystko było idealnie, a tu nie jest idealnie, bo życie tak nie wygląda, żeby było cały czas idealnie. No przynajmniej z naszego punktu widzenia, bo z punktu widzenia hmm, osoby nam o wyższej świadomości, to może wcale nie jest tak źle. W każdym, w każdym razie mamy tendencję do skupiania się na negatywach i tu chodzi o to, żeby przekierować uwagę na pozytywy, na potencjały, które są, które są w zasięgu waszych rąk właściwie. Może nie wzroku, bo wy tu nie patrzycie na nie, ale gdybyście się odwrócili, to zobaczycie, że potencjały są i warto po nie sięgnąć. No, bardzo możliwe, że w końcu po nie sięgniecie, bo jest ta dziesiątka denarów i jest potem kapłan. O dziesiątce denarów już powiedziałam, że to jest wartość, może być związana z mieszkaniem lub pracą zawodową. I teraz przechodzimy do tego kapłana. Już wspominałam, że dla niektórych może być ślub i wesele. Może być, owszem, ale nie dla wszystkich. Nigdy nie jest tak, że wszyscy idą do ślubu w tym samym czasie. Niektórzy już mają swoich małżonków i tak dalej, więc tu skupmy się teraz na innych aspektach. aspektach. Więc kapłan mówi o konieczności nauki, dokształcania, ale jeżeli ktoś z was jest już kompetentny, może też nauczać innych, czyli zamiast tu pokazane było bardziej jako osoba, która chce się uczyć, dokształcać i może się zapisać na przykład na warsztaty, a tutaj już jesteście, być może niektórzy z was na tyle dokształceni po tych warsztatach, że może będziecie chcieli uczyć innych. Też tak może być, więc tu jest zarówno uczenie siebie, jak i uczenie innych. Zdobywanie wiedzy, yy, później yy, zrozumienie tej wiedzy, a dzięki zrozumieniu wzrasta tutaj wasza świadomość. Także dla rozwoju yy, i duchowego, i osobistego jest to bardzo ważna energia i jest to czas na to, aby rzeczywiście się tym zająć. W czwartym tygodniu na coś czekacie. No być może właśnie na to wesele. Może to być wasze wesele, może to być wesele czy ślub jakiejś innej osoby, a może urodziny, może imieniny, no na coś tu czekacie. W siódemce denarów jest to czekanie, natomiast tu już następuje to wydarzenie, na które wy czekacie. Jakieś bardzo szczęśliwe wydarzenie, radosne. To może być impreza, tak jak mówiłam, urodziny, imieniny, ślub, wesele. No nie, nie wiem, czy akurat w lutym śluby są, ale to, to nie o to chodzi. Jak ktoś się uprze, to może sobie zrobić ślub, kiedy chce. Chodzi o to, że tu jest impreza, jest radość, jest świętowanie czegoś. Może być świętowanie Właśnie tego nowego mieszkania, czy, czy to będzie po remoncie to mieszkanie, czy będzie nowe jakieś kupione albo wynajęte. To może być taka parapetówka na przykład, może być coś jeszcze innego. W każdym razie jest tu radość, jest świętowanie. Z tym, że jest dwójka buław jeszcze tu po drodze, czyli jest jakiś taki dylemat. Nie wiecie, jaką decyzję podjąć i rada by była taka, aby słuchać głosu serca, bo serce was tu naprowadzi na właściwy trop, na właściwy kierunek. Dobrze, czyli tu mamy ten czas wesela, świętowania i jest zadowolenie. Jest zadowolenie. Przesłanie, jakie my tu mamy, wezmę <clears throat> do ręki. Największe ciężary, jakie dźwigamy, to nasze myśli w głowie. No to właśnie to, co tu na początku. No tu też troszeczkę te myśli wam przeszkadzają, bo to, że czujecie się urażeni, to, to nie jest tylko wina, że ktoś wam dokuczył, ale też tego, że no za bardzo skupiacie się na tym. Nie potrzeba się na tym skupiać. Lepiej się skupiać no właśnie na tej harmonii, harmonii z najbliższym otoczeniem. No nie, nie, nie z każdym łatwo się dogadać, jak widać, tak? Bo tu widać, że nie z każdym łatwo się dogadać, ale jeżeli wejdziecie w stan harmonii, to wam się dobrze już tu dzieje i radość przyjdzie. Więc jeszcze raz, pod, jeszcze raz to przesłanie powtórzę, bo to ważne. Największe ciężary, jakie dźwigamy, to nasze myśli w głowie. I tych myśli w głowie, no takich ciężkich, lepiej się pozbyć, zamienić je na jakieś fajniejsze. Dobrze. <clears throat> Odwaga. No tak jeszcze patrzę na tą odwagę, bo tu jest takie... Jesteście, czujecie się, jakbyście byli w ciemnej, tak, w ciemnej, w ciemnej jaskini, a tu nagle odwaga przychodzi. Przychodzi odwaga, po prostu zmieniacie wibr- wibracje. Zmieniacie wibracje, yy, zmieniacie te programy umysłu, o czym mówiłam, i następuje ta odwaga do pójścia w nowe, do pójścia w nowe. No to może tak to sobie za, zatytułujemy ten film, Pójście w nowe. Yy, także życzę wszystkiego dobrego na tej nowej drodze życia. Zdrówka, do usłyszenia.